Nic nie warty zawodnik. Quicksell. Argentyńczyk na paczce, Leo Messi. Miejmy nadzieję, że tym razem coś nam wpadnie. No też niestety nic. Kurczę, coś słabe te paczki lecą, naprawdę. Ojej, miejmy nadzieję, że... Tak jest! Tak jest! To się straci. Ale jest! Zawodnik Bayeru Leverkusen. Heung-min Son, tak jest! Mamy to! Mamy to! Tak jest! Nie wiem, po ile on chodzi. Zobaczymy. Strasznie coś nam się zacięło. Najtańszy. 250 tysięcy. Tak jest! Tak jest. O to chodzi. Wyślemy zmianę pozycji do klubu, no i Sona na listę transferową, reszta Quicksell. No.
A few moments later.
Udało się, Son Heung-min zwróci nam jakieś tam... Myślę, że za 300 tysięcy go sprzedam, a tym razem! Tak jest! Inform, Przemysław Tytoń, także polski akcent, kolejna dobra karta, jaka wpada do naszego klubu. Sprawdźmy, jaka jest cena tej karty. No, myślę, że jest więcej warta niż Quicksell, no i też nie jest najgorsza jego liga, no bo Elche. Dobra, wyślemy na listę transferową, ale tak jest, jest dobrze, naprawdę.